Cześć! Witaj na kanale Kto Ty Jesteś? Tym odcinkiem rozpoczynam nową serię na moim kanale. Seria nazywa się Męskie Sprawy. Dlaczego męskie sprawy? Ponieważ uznałem, że w dzisiejszym społeczeństwie następuje coś zwanego kryzysem męskości. Może nie tyle uznałem, co wziąłem pod uwagę informacje, które dobiegają mnie ze wszystkich stron, które chciałem dziś w pigułce, a w następnych odcinkach przedstawiać w bardziej szczegółowy sposób. Dlatego zaczynamy. Męskie sprawy. Ja nazywam się Marek Środziński, a ty jesteś na kanale Kto Ty Jesteś? Kryzys męskości to zjawisko określane jako odzwierciedlenie zmieniających się w społeczeństwie ról oraz tego, jak wpływa na mężczyznę obecny świat, ten, w którym żyjemy. Zjawiska, które występują w społeczeństwie w dzisiejszych czasach, są, no cóż, niełatwe dla mężczyzn. Te zmieniające się role, o których wspominałem, to, czego od mężczyzn się oczekuje, zmieniło się znacząco od tego, jak choćby w czasach, kiedy ja byłem dzieckiem, mężczyźni byli postrzegani, czego od mężczyzn się wymagało. Ale kto od nas czego wymaga? Czy to kobiety od nas czegoś wymagają, czy może to jest wpływ jakiejś innej siły, która próbuje z mężczyzn zrobić, no, innych niż są, moim zdaniem naturalnie. Dowiecie się tego wszystkiego w najbliższych filmach. Dzisiaj chciałbym omówić kilka takich podstawowych objawów tego kryzysu męskości, jak to nazywam. Więc jedziemy. Punkt pierwszy to depresja. Depresja, która dotyka coraz większą grupę mężczyzn. Skąd to się wzięło? Wzięło się to głównie stąd, że od mężczyzn wymaga się kontroli emocji, kontroli tego, jacy z natury jesteśmy, czyli dość dominujący. Niektórzy uznają to za agresję, ale dominacja towarzyszy nam od zarania dziejów. Jest to normalne, że na W wielu korporacjach chociażby na bardzo wysokich stanowiskach często, najczęściej są mężczyźni. Drogie panie, nie obraźcie się na to, co powiem, bo nie chodzi mi o to, żeby stwierdzić, że to dobrze. To kwestia tego, że mężczyźni dążą do wysokich stanowisk, do osiągania wysokich celów. Kobiety zaś mają odrobinę inną naturę, bo o naturze tutaj rozmawiamy. Depresja powstaje w momencie, kiedy mężczyzna, który chce dominować, ma taką naturę, jest w jakiś sposób agresywny. Nie chodzi mi tu o agresję słowną, agresję fizyczną. Od nas, mężczyzn, wymaga się kontroli emocji. Wymaga się tego, żeby tą naszą dominację powstrzymywać. Wywołuje to w nas wewnętrzny konflikt. Nie mówię tu o wszystkich mężczyznach, ale mówię o dużej, dużej części, która te naturalne cechy posiada. Naturalne związane oczywiście z biologią, no bo chodzi tutaj oczywiście o testosteron, tak? Kiedy działamy wbrew sobie, w pewnym momencie pojawia się ten dysonans. I próby kontrolowania tego, zabijania tego w sobie mogą doprowadzić właśnie do depresji. Wskaźnik depresji u mężczyzn ogromnie wzrósł w dzisiejszych czasach. Badania możecie znaleźć w internecie. Ja link do kilku z nich oczywiście zamieszczę w opisie tego filmu. Jak dobrze wiecie, a jeśli jeszcze nie wiecie, to dowiecie się właśnie teraz, depresja jest chorobą. Jest stanem chorobowym, stanem chorobą emocji, czyli afektu, która no niestety nieleczona prowadzi do samobójstw. Współczynnik samobójstw wśród mężczyzn w stosunku do samobójstw wśród kobiet wynosi około 80 do 20% w tym momencie. Oznacza to, że mężczyźni popełniają samobójstwo 4 razy częściej niż kobiety. Z czego może to wynikać? No, wynikać to może między innymi z punktu pierwszego, o którym mówiłem, czyli z tego, że powstrzymujemy się i powstrzymujemy również swoje działania. Znacznie mniej mężczyzn jest w stanie otwarcie rozmawiać z psychoterapeutą, bądź w ogóle szukać pomocy w stosunku do kobiet. Jeżeli nie szukają tej pomocy, jeżeli mężczyzna nie szuka pomocy psychologicznej, psychiatrycznej, no bo depresja jest chorobą, którą można oczywiście leczyć.
Może to prowadzić do powyższego, tak, tego, o czym mówiłem wcześniej. Dlatego panowie, jeżeli czujecie się źle, jeżeli jest wam smutno przez długi okres czasu, odczuwacie melancholię, koniecznie, koniecznie szukajcie pomocy. Kolejny problem to kłopoty z odnalezieniem swojej tożsamości. Czym jest tożsamość? To kim jesteśmy, kim się czujemy. W dzisiejszych czasach, w dzisiejszym społeczeństwie, gdzie te normy są zachwiane, oczekiwania są inne niż były kiedyś, mężczyznom może być trudno się odnaleźć, bo jeżeli nie mamy konkretnie wyznaczonych ról, to jak funkcjonować, jak działać? Prowadzi to do ogromnego zagubienia i do kryzysu. Punkt kolejny, bardzo szeroki, o którym będę mówił w jednym z następnych odcinków tej serii, to kłopoty z relacjami. No bo jeżeli role, o których tak dużo mówię, są rozmyte, jeżeli nie do końca wiadomo, czego się od nas mężczyzn oczekuje, no to możemy mieć problem z identyfikacją tego, czego się od nas chce. Wtedy kolejny raz zagubienie, problem z zrozumieniem własnych emocji, pojawia się taka kontrola emocji, którą próbujemy osiągnąć, tak? Jest to bardzo trudne. No i prowadzi to do kryzysu. No bo wszędzie, gdzie próbujemy zwalczyć coś, co naturalnie w nas występuje, następuje kryzys. Kryzys tożsamości, kryzys emocjonalny. Prowadzi to do depresji i do różnych innych zaburzeń bądź zachowań. Zachowań, które niekiedy mogą być odbierane jako agresywne, do zachowań depresyjnych, do bycia wybuchowymi albo do, i to najczęściej, zamykania się w sobie. Zamykanie się w sobie, duszenie w sobie emocji. Czym skutkuje? Wiadomo. W czasach, w których żyjemy, nastąpiła erozja tych tradycyjnych ról społecznych, o których tak dużo dziś mówię. Wyobraźcie sobie w latach 70., 60., 50., kiedy mężczyźni, kiedy wymagałoby się od nich tego, co dziś, jak wyglądałby nasz świat teraz. Możemy to przełożyć w ten sposób, że zastanowić się, jak nasz świat będzie wyglądał za 50 czy 60 lat. I tutaj Chciałbym, żebyście jedną rzecz zrozumieli bardzo dobrze. Panowie, duszenie w sobie emocji, te wszystkie konflikty, które w was narastają, mogą prowadzić do depresji, mogą prowadzić do stałego smutku, do uczuć, które nie do końca rozumiemy. Ale mogą one prowadzić również do wybuchu w pewnym momencie, bądź do odwrócenia tego w zupełnie inną stronę, bo kiedyś było tak, że mężczyzna wiedział, że musi pójść do pracy, przynieść pieniądze, zapewnić byt swojej rodzinie. Oczywiście nie mówię tu o warunkach, no bo kiedyś było łatwiej utrzymać choćby z jednej pensji rodzinę. Nie krytykuję tego, że kobiety pracują. Nie chcę, żeby to było tak zrozumiałe, bo ja nie jestem absolutnie przeciwnikiem tego, żeby kobiety rozwijały się i jestem wręcz bardzo, bardzo za tym, żeby drogie panie rozwijały się, żeby pracowały nad własnymi emocjami, żeby wasza edukacja była na coraz wyższym poziomie, żebyście osiągały coraz więcej w pracy. Ale musimy pamiętać o jednym. Nie mówimy teraz o kobietach. Rozmawiamy o mężczyznach, więc drogie panie, możecie spróbować nas zrozumieć. Erozja tych ról, erozja tych wartości może doprowadzić do różnych skutków, które mogą być zgubne. Wielu mężczyzn, którzy, no cóż, nie godzą się z tym, jak ten świat teraz wygląda, może się radykalizować na przykład. Może popadać nawet w ekstremizm. Ta agresja długo kumulowana może wykipieć w zupełnie zły sposób. Zaowocować wejściem w jakieś organizacje, zradykalizowaniem się, byciem antyfeministą, bądź po prostu byciem agresorem. A tutaj nie o to chodzi. Chodzi o to, żeby zrozumieć, dlaczego bycie mężczyzną jest skomplikowane. W dzisiejszych czasach znacznie mocniej niż kiedyś. Wybujałe, niespójne, rozmyte role. Nie wiadomo, czego się od nas oczekuje. Jeżeli sami nie będziemy budować siebie, to możemy się zagubić w tym świecie. Dlatego w następnych odcinkach będę starał się mówić o tym, jak budować siebie, jak budować mężczyznę w sobie, mieć poczucie własnej wartości, niezależnie od tego, co dzieje się wokół ciebie.
Jak radzić sobie z emocjami, które tak trudno czasami przezwyciężyć? Niekoniecznie trzeba je przezwyciężać. Porozmawiamy o tym. Nie chodzi o to, żeby w sobie pewne rzeczy dusić, ale nie wszystko musi wychodzić na zewnątrz w postaci agresji albo frustracji, irytacji, tak? Mężczyźni jesteśmy po prostu inni od kobiet. Nie podjąłbym się tej serii, gdybym nie przemyślał tego bardzo, bardzo poważnie. Dlatego, że zdaję sobie sprawę, jakie gromy mogą posypać się na mnie za choćby sam tytuł tego filmu. Dlatego chciałbym prosić wszystkie osoby, które go oglądają, o to, żeby spróbować zrozumieć, co będę robił w następnych odcinkach. Tu nie chodzi o żadne odczarowywanie. Tu chodzi o to, żeby pomóc szczególnie młodym mężczyznom zrozumieć, dlaczego agresja jest zła. Dlaczego niedobrze jest oglądać filmy pornograficzne. Dlaczego poziom testosteronu tak znacząco obniżył się w ostatnich latach i dlaczego warto w tym wszystkim odnaleźć siebie, mężczyznę, który może nadal mieć wartości, może nadal sam pewne wartości reprezentować. I do tego właśnie będziemy w następnych odcinkach dążyć. Mam nadzieję, że wielu z Was to pomoże. Jeżeli macie znajomych, którzy mają tego typu problemy, zmagają się ze swoją tożsamością, zmagają się ze swoimi emocjami, jest mój e-mail, jest ten kanał, wyślijcie im linka. Ja z ogromną chęcią rozmawiam z ludźmi i chciałbym tylko powiedzieć na koniec jedną rzecz. Będziemy razem doszukiwać się tego, czym powinien być współczesny mężczyzna i kim możesz być, kim możemy być. Do zobaczenia. Kto ty jesteś? Marek Środziński. Zapraszam serdecznie. Na koniec jeszcze powiem tylko, że jeżeli ten film ci się spodobał, na pewno wiesz, co zrobić. Subskrypcja, dzwoneczek, możesz wesprzeć mnie na Patronite albo po prostu postawić mi kawę. Na dole są linki do tych wszystkich miejsc, w których możesz mnie wspierać. Każdy komentarz, łapka w górę czy w dół również pomagają temu kanałowi docierać do coraz większej ilości osób, które no cóż, potrzebują tej pomocy. Przede wszystkim mówię tutaj o uzależnieniach i o nich również w tym kontekście, w kontekście męskości i męskiej tożsamości będziemy rozmawiać, bo to przecież z kryzysów głównie biorą się uzależnienia, a nie ze szczęścia, prawda? Do zobaczenia, pozdrawiam Cię serdecznie.